Na przełomie marca i kwietnia w Łańcucie będą miały miejsce spotkania młodych archidiecezji przemyskiej. Informacje na temat tego ważnego dla miasta i parafii wydarzenia przekazał nam ksiądz Maciej Kandefer.
Tegoroczne spotkanie młodych Archidiecezji Przemyskiej odbędzie się w naszym mieście od 30 marca do 1 kwietnia, więc będzie to 3 dni, trzydniowe spotkanie, począwszy od piątku, przez sobotę, natomiast swój szczyt, taką kulminację, te spotkania młodych będą mieć w czasie Niedzieli Palmowej. Program, można powiedzieć, że w zarysie jest już znany. Młodzież przyjedzie do naszego miasta w godzinach popołudniowych w piątek, trafi najpierw do mieszkańców, do tych, którzy otworzą swoje domy dla nich, żeby tam mogli zamieszkać, a następnie spotkamy się w 4 kościołach, aby tam przeżyć takie piękne nabożeństwo, które będzie też takim zawiązaniem wspólnoty. Sobota będzie czasem najpierw sprawowania Eucharystii właśnie w tych kościołach w poszczególnych miejscowościach. Następnie młodzież uda się na spotkania w małych grupach. Chcemy dać im możliwość nie tylko spotkania w takiej wielkiej wspólnocie, ale także chcemy budować to braterstwo, tą jedność właśnie przez takie spotkania w małych, kilkunastoosobowych grupach, gdzie pod opieką specjalnie przygotowanych animatorów młodzi będą zastanawiać się właśnie nad tym, co to znaczy w dzisiejszym świecie trwać w Kościele, co to znaczy cieszyć się tym, że jesteśmy w tej wspólnocie. Po południu takim centrum spotkania będzie Łańcucki Rynek. Tutaj będzie ustawiona scena i na tej scenie mamy nadzieję, że wystąpią i znani muzycy, i przybędą do naszego miasta, myślę także znane postacie z życia kultury, z życia środków masowego przekazu, aby dzielić się z nami świadectwem swojej wiary. Ten blok spotkań nazywamy Dumni z Ewangelii. Myślę, że on właśnie pięknie wyraża to, że zwłaszcza w dzisiejszym świecie nie możemy wstydzić się swojej wiary, ale musimy tą wiarę manifestować publicznie. Takim centrum tych Dni Młodych będzie wydarzenie Niedzieli Palmowej. Główna msza święta odbędzie się tutaj na rynku. Mamy nadzieję, że w czasie tej mszy świętej łańcucki rynek nie tylko wypełni się młodzieżą, ale także mieszkańcami naszego miasta, ziemi łańcuckiej, których już teraz serdecznie zapraszamy. Mamy nadzieję, że 1 kwietnia nie zrobi nam niemiłych niespodzianek. Mamy nadzieję, że będzie piękna wiosenna już pogoda. Przewidujemy, że na to spotkanie przybędzie około 4,5 tysiąca młodzieży. Biorąc pod uwagę, że jeszcze przyjdą mieszkańcy Łańcuta i okolic, no to liczba wiernych będzie dosyć spora, także mamy nadzieję, że Opatrzność Boża będzie nad nami czuwać i ześle odpowiednią pogodę na ten czas.
Kościół naszym domem to hasło nam jakoś w szczególny sposób przyświeca w tym roku. I chcieliśmy jako organizatorzy tego spotkania zadbać o to, aby właśnie młodych zaprosić do domów. Zawsze się to udawało, chociaż czasami trzeba powiedzieć, w niektórych miastach trzeba było także posiłkować się ośrodkami szkolnymi. Młodzi niestety mieszkali w klasach, w szkołach. Nie jest to takie komfortowe i mamy nadzieję, że tutaj w Łańcucie, także przez to, że wyszliśmy nie tylko z tą prośbą o otwarcie drzwi do mieszkańców Łańcuta, ale także do mieszkańców sąsiednich miejscowości, uda nam się tę ponad 4000 rzeszę młodych przyjąć właśnie do naszych domów. Ta liczba jednak otwartych drzwi jest ciągle jeszcze za mała, dlatego zwracamy się tutaj jeszcze z gorącym apelem, kto może, bardzo prosimy, otwórzcie drzwi dla młodych, którzy przybędą do Łańcuta. Mamy nadzieję, że to spotkanie z nimi będzie dla nas wszystkich ubogacające, że ci młodzi, którzy tutaj przybędą, ubogacą się waszą wiarą, waszą miłością, waszą gościnnością, a oni też zostawią w waszych sercach ślad takiego miłego, ciepłego spotkania.